Hejka kochani, witam Was w pierwszym vlogmasu na tym kanale. I dzisiaj będziemy ubierać choinkę. Vlogmas. No taki vlogmas, że nie vlogmas. Mój dzisiejszy vlogmas będzie polegał na tym, że po prostu ubieram choinkę. Czyli nie vlogmas, bo to nie vlog. Po prostu będzie pierwszy świąteczny odcinek na tym kanale. I dzisiaj ubieramy choinkę. I ogólnie choinka jest ubrana, ale dlatego, że to jest zeszłoroczne ubieranie mojej choinki. Dałam ją do komórki, po prostu ubrałam folię i dałam już ubraną choinkę. Ale ona się tak powyginała, że ja muszę wszystkie ozdoby zdjąć, żeby ją najpierw wyprostować. To jest pierwsza sprawa. Ja mam taką choinkę. Taką. I jakby w ogóle znalazłam tu coś, co mnie dziwi. Z mojej szkoły bombka, którą dostałam na jasełkach. I tu piszę zespół szkół numer 3, bo to jest ogólnie zespół szkół numer 3 i tam są dwie szkoły. Piąte liceum ogólnokształcące, do którego uczestniczę ja, i SP coś tam, bo tam jest jeszcze podstawówka, bo to kiedyś było gimnazjum, ale to jest typowo sportowa podstawówka, więc ta bombka na pewno, ale ogólnie zrobiłam w zeszłym roku choinkę srebrno-biało-czerwoną. A w tym roku całkowicie inny vibe choinki. Będzie srebrno-czarno-czerwona i użyję bombek z Pepco, które kupiłam w zeszłym roku, ale ich nie użyłam. Są one takie i zaraz wam pokażę. Mamy taką bombkę. Ona jest zwykła, czarna, ze srebrnym końcem i ona ma takie pofalowanie. Jest czarna, taka brokatowa, która mi się mega podoba. Wygląda jak taka klatka z tej Barbie, takiej bajki tam wróżkowej i w ogóle wygląda tak pięknie. Jest jeszcze taka zwykła. One są plastikowe! Bo tu mam wgniecenie, się okazuje. Fajnie. Czyli są plastikowe, więc jak kot by mi zrzucił, to nic się nie stanie. I jest jeszcze taka brokatowa srebrna. Więc no, ja szybko zdejmuję wszystko to coś, co pewnie zajmie mi wieki, bo nie wiem, jak to jest poprzyczepiane. Bo ja ogólnie, to jest choinka taka mała i ja kupywałam na nią nie bombki, tylko klamerki. Takie. Więc na pewno będzie to i ja wszystkie sobie rzeczy, które będę na pewno używać do o nie.
Te kramerki mają już 2 lata i niektóre już się strasznie psują, ale te, które na pewno użyję, ja sobie odłożę tu z boczku. I na pewno zawisną. Ogólnie on jest zniszczony, on tutaj trochę, ale zawisną na moich żylandorach, na firanie, raczej na firanach. Zawisną moje reniferki, które dostałam do tej choinki w ogóle. Więc no, ale jeden jest zniszczony, bo mu tutaj odpadły szyszki i nigdzie ich nie mogę znaleźć, więc no, lipa. No, ale w tym roku mam zamiar zrobić czerwono, czarno, zieloną choinkę. Bo oczywiście, jeżeli słyszycie folię, to sorry, ale to mój kot. Bo mam jakby zielona jest choinka i mam łańcuch, który jest zielono-czerwony, nie mam czarnego łańcuchu, więc no, coś wykombinować, ale nie chcę do tego wplatać białego. No nie potrafię, no. Ja chcę srebrno, czarno, czerwoną, więc w tym roku mi się wydaje, że zużyję tylko klamerki z tymi kwiatami i moja choinka będzie stonowana, bo jednak na stare lata powoli mi się odechciewa robić choinkę jakąś ekstrawagancką, w której są jakieś misie, gwiazdeczki, bałwanki i lubię co jeszcze, bo ja kiedyś miałam takie, patrzcie, takie miśki i ja chyba je dam, bo one może nie będą pasować, zobaczymy. Zobaczymy. No ale na pewno bombka z mojej szkoły zawiśnie, no bo jednak w tym roku pewnie dostanę drugą. Może w tym roku wymyślą co inne, może jakieś pudełko pierniczków dostaniemy. Nie mam pojęcia. I wiecie, co mnie najbardziej dziwi? Mam na tej choince lampki. I mam te lampki tak poplątane. Zaraz widzę, że jakby zdjąć te lampki, to ta choinka ożyje. Bo ona strasznie, ta lampki strasznie mi powyginały choinkę. Najlepsza jestem ja, nie mam gwiazdy. To coś poplątałam w zeszłym roku jako na gwiazdę, więc pewnie w tym roku też będzie, bo jest srebrna, więc pewnie będzie w tym roku również. <coughs> Już mi kurwa kurz wpada do brzucha. Nie, ja muszę ten worek kotu zabrać, czekajcie. A, pamiętam, jak kiedyś kochałam kolor różowy i babcia mi kupiła <laughs> różowy łańcuch. I myślę, żeby go użyć w pokoju, bo jest taki ładny ze śnieżynkami. I myślę, żeby go użyć, ale na... myślę albo na żyrandol, albo na firanę.
Więc no, ale widzę, że mi brakuje jednego srebrnego kwiatka. I albo został w komórce. A, i w ogóle nie zatrzymuję wam tego, bo jednak się okazuje, że nie będę zdejmować tego długo, chociaż już go długo zdejmuję, no ale co tam. No bo chciałam z wami też porozmawiać, coś wam poopowiadać i wytłumaczyć, czemu znowu mnie tak długo nie było. Najpierw nagrałam już jednego vlogmasa, nie? Ale mój telefon odmówił mi posłuszeństwa i uznał, że będzie mi wywalał cały czas, że plik jest za duży i nie może go pobrać, bo mój telefon nie ma tyle wystarczająco miejsca, choć miał. I jakby no miałam tyle roboty, że on się w końcu niby pobrał, ale plik był cały zniszczony i no było ciężko. I ja ogólnie przez to, że mi cały czas wymuszało błąd, usunęłam z galerii filmy, które jakby zmontowałam je. I się okazało, <coughs> że jak usunę film z galerii, który jest w filmie tym dużym, jeszcze nie pobranym, to wywala mi wtedy na tym, że go nie ma i jest czarny ekran, bo nie masz czego wziąć niby filmu, nie? Po prostu żenada i ja się wkurzyłam i po prostu teraz mam nadzieję, że telefon mi nie odmówi tego filmu, bo nagrywam go w jednym pliku, nie będę go jakoś no nie ma tam żadnych łączeń ani nic, więc nawet jeśli nie uda mi się go pobrać i zmontować, żeby dodać wam jakąś muzyczkę później, jak będę ubierać choinkę i będzie cisza, czy coś, czy tam napis na początek albo na koniec tam te efekty, że subskrypcje i lajki, jakby się mi to nie pobrało, no po prostu bo wrzucę tak, bez niczego, bez żadnych efektów i zaś po prostu bez montażu. Chociaż już kurde montuję te filmy, mi się to mega strasznie podoba i mam w tym zajawkę, ale czekam, aż dostanę tableta na święta i przestanę męczyć mój telefon plikami, bo po prostu wszystko będzie robione na tablecie i wszystkie montaże, filmy i wszystko będę starała się. No najpierw zajmie mi to trochę czasu, zanim znajdę sobie jakiś dobry sposób na przerzucanie filmów z tableta do telefonu, bo tablet, który dostanę, nie ma Androida, więc nie będzie zdjęć Google, ani nie będę mogła tableta połączyć z telefonem. Niby skonfiguruję go pewnie. Uda mi się, bo jest aplikacja, żeby Androida skonfigurować z nie Androidem, bo to z Huawei'em. Jest taka apka.
I może mi się uda skonfigurować, no byleby skonfigurować galerię. Nie wiem, jak to zrobię. A najwyżej będę nagrywać wam filmy na tablecie. Będzie to dla mnie utrudnienie, bo vlogi jednak wolę nagrywać telefonem. Nawet jeśli bym nawet miała kamerę, którą bym mogła nagrywać vlogi, to jednak wolę je nagrywać telefonem, bo telefon jest mały, kamera zajmuje dużo miejsca, tablet też zajmuje sporo miejsca. Ale na pewno jakieś Q&A, czy jakieś właśnie filmy z typu ubierania choinek, będziecie widzieć o wiele lepszą jakość pewnie, bo będą one robione tabletem. Na 100,1000%. Udało mi się rozplątać lampki. I Filemon, zostaw mi łańcuchy. Sorki. Będę tu czasem kota upominać, więc no. Teraz spróbuję wygiąć tą choinkę tak, jak powinna być. Bo jest już strasznie jakoś tak powyginana. Nie tak, jak powinna być. Gdzieniegdzie są jakieś takie dziury w ogóle. I próbowanie ogarnięcia tej choinki to jest chyba największy wyczyn mojego człowieczeństwa. Bo pierwszy raz jak ją kupiłam, później ją pakowałam na święta, to pomyślałam, a se ją tak od spodu siupnę do góry i nie będzie nic i nigdzie przeszkadzać, będzie chuda i no, nic nie będzie przeszkadzać. O. A tak widzę, że chyba coś nawet połamałam, bo tu nie ma trzech patyków, więc spoko. Więc jednak te dolne partie muszą być bardziej tak zrobione. Więc no, zapowiada się ciekawe strojenie choinki. Bo Filemon! Będzie mi to sprawiać trudność. <laughs> Super. No po prostu ciekawe zdarzenie. Definitywnie za rok kupuję nową choinkę chyba. Bo ta mnie chyba... Jakby fajnie by było, jakbym znowu ją miała, ale ta choinka mnie chyba nie przeżyje. Bo jest spoko. Ale ogarnianie tej choinki Zajmuje więcej czasu niż jej ubieranie. No. Ale ja skończyłam o tym mówić, że mi telefon. No a też mnie długo nie było, bo szkoła mnie pokonała. Miałam bardzo dużo średnich na pograniczu z jedynką na semestr. I wiem, że semestr da się zdać nawet jeśli dostanę jedynki, ale chciałam po prostu zacząć drugi semestr z mniejszą obawą, że muszę nadrabiać, że straciłam semestr, że muszę z jakiegoś przedmiotu skupić się bardziej, zawalić inny. Więc no, chciałam mieć pewność, że z wszystkiego wyjdę no chociaż na te dwójki, a udało mi się z większości wyjść na trójki, co jest dość fajnym osiągnięciem w moim wykonaniu. No ale jednak szkoła mnie pokonała i musiałam się skupić na nauce, a nie na pracy, którą bardzo polubiłam. Polubiłam też Was, bo jesteście strasznie mili, piszecie do mnie, kiedy nowy odcinek, kiedy wracam i w ogóle i mnie strasznie rozumiecie i naprawdę bardzo Was uwielbiam i dziękuję, że jesteście ze mną i mnie wspieracie pod każdym względem, mimo moich czasem niewyparzonych akcji i głupich momentów. <coughs> Mimo wszystko jesteście ze mną. Mimo wszystko. Chyba będę ją tak ubierać, bo ona no trochę krzywa. Ale no. No tak, jakby tu kilku brakowało, ale no. Nie ma tragedii. Będziemy ją w tą stronę ubierać. A ta będzie bardziej przy szafie, dlatego... Albo nie w tą stronę. Nie, definitywnie w tą. Dobra, czyli zaczynamy od tych felernych lampek. Czyli najpierw to sprawdzić, czy działają. Jest! Lampki działają. Dobra. Nadzieja umiera ostatnia. Moi drodzy. Ja chyba sobie włączę jakąś muzę na tablecie. Boże, na laptopie, bo nie mam tableta. Jezu. Włączę sobie jakąś muzykę. I Coś mi się w tej choince na żywo bardziej mi się jakoś podoba niż w tej kamerze. Mam nadzieję, że jak ją ubiorę w tej kamerze, jakoś będzie wyglądać, bo na razie to ona w tej kamerze wygląda, jakby upośledzona jakaś była. No. Dobra. Włączam jakąś muzę i do was wracam. I myślę, że no, to będzie ten przerywnik, gdzie serio mi się wyłączy kamera. Więc no. Dobra. I w ogóle mam tutaj do tych bombek taki sznurek, bo one nie mają sznurka. Męczące. Dobra. W międzyczasie, gdy szukałam płyty i próbowałam włączyć ten, to udało mi się lampki powiesić. I one są dość długie, więc musiałam coś tu wymyślić, więc teraz próbuję łańcuchem to ratować. No trudno, będziemy mieć jakąś taką zaś w tym roku głupią choinkę z tymi lampkami, które pewnie ją całą później wykończą. No, teraz mi się tam ta płyta ładuje, a ja tu ten... Wiecie co, lepiej mi się będzie nawet ubierać tą choinkę, jak ona już się świeci. A zawsze się najpierw światło daje. Mi się zawsze dawało. Dobra, ważne, że ten jest tu, gdzie ja chcę. Po tej stronie, gdzie ja chcę ustawiać choinkę. Bo jakby było to po tej, co ja nie chcę ustawiać choinki. O, płyta się włączyła. Więc teraz będziemy słuchać pieśni. W końcu. Można na legalu posłuchać piosenek świątecznych. Kolęd i pastorałek. No bardziej pastorałek. Dlatego słuchamy. Dlatego będziemy słuchać TGD. Moja piosenka z ich najlepszymi hitami, tak się nazywa. A teraz ubieramy sznurek na sznurki.
Ciemna nocy
Będę wam trochę śpiewać i fałszować, bo nie jestem rozśpiewana. Idę po nożyczki.
już ból mi ciało przeszywa. Ach, gdzie ja będę chodziła?
Ani miski, ani łyżki, ani deski na kołyski, ani płatka, ani szmatka, co ja pocznę, biedna matka.
Uwielbiam ich kolendy. A dostałam tą płytę, jak byłam na kolędowaniu w Katowicach. Bo kiedyś mi się wygrało bilety na tym, jak to się mówi, na roratach.
Wędrować w dalekie strony.
To były czasy przedcovidowe.
Gdzie ja samotna w tej drodze,
Było przepięknie. Ja uwielbiam. Ja uwielbiam tylko od nich kolendy, tak szczerze. Te takie stare kolendy to mnie się już brzydną.
Bożego
Syna urodzę.
Już nie mogę błagać z żalu, już nie stopy ogniem palą, a to jeszcze taka droga, ani gromu, ani ognia. Już nie mogę błagać z żalu.
No więc ja teraz sobie będę bombki na sznurek dawać. A, i mam nadzieję, jakby ja jeszcze nie zarabiam, więc mam nadzieję, że mi za prawa autorskie YouTube tego nie zdejmiesz. Tak szczerze. Moi drodzy, pierwsza bombka na choince. Jest dobrze. I może być. Ona jest za ciasna ta choinka na takie bombki, ale mam w tym roku mam będę jeszcze czarno-srebrną tą choinkę, więc nie zmieni się to. No wiecie co? Pierwsza bombka zawiśnie na dole. Ale le. Dobra, długi mam ten sznurek, da radę. Idę to troszkę ściszyć.
Ciemna nocy niepojęta drzewo, co na mrozie pęka,
Pomóżcie mnie.
Umęczony wędrować w dalekie strony.
Amen. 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 Amen.
Witaj, Panie, któż jest w stanie za to godnie wdzięcznym być, że zstąpiłeś i przybyłeś, by wśród grzesznych ludzi żyć? No kto? Tak, miłość Twoja to sprawiła. Miłość Twoja uczyniła, że Bóg dla nas Ojcem jest.
W żłobie leży, któż powierzy, kolędować małemu
Małemu Jezusowi, Chrystusowi.
Dziś nam narodzonemu.
Ten, co był przed wieki Bogiem, dzieckiem rodzi się ubogim, aby zbawić ludzki ród. Kto powie amen?
Już ta choinka ożywa. Amen, amen. Amen. Amen, amen, amen.
Trzymajcie, wysławiajcie, że się dziś narodził On.
Wysławiajcie
Rzekł posłany i nam dany, ten, co w niebie ma swój tron.
Miłości. Wysokości. Dobra, wrócę do Was, jak ubiorę choinkę, bo już trwa to 24 minuty, moi drodzy, ten film, więc jednak będzie długi.
No więc ogólnie to ja już kończę dla Was ten odcinek. Zostawicie łapkę w górę i subskrypcję i mam nadzieję, że choinka Wam się podoba. Napiszcie w komentarzach. No nie przedłużam, bo ten film będzie zaś za długi i telefon nie wyrobi. No, to pa!